Siemaneczko ludziska, w dzisiejszym materiale będziemy kontynuować wędrówkę po niezbadanych szlakach Śródziemia. Jeśli jesteś ciekaw, gdzie już byliśmy, albo może gdzie nas nie było, to zapraszam cię do moich innych filmów z tej serii. O, i wkraczamy do jakiegoś mrocznego lasu. Czy tylko takie przejście lesno, leśną ścieżką do kolejnego miasta. O, tutaj coś jest. Welcome to Creek Hollow. Dobrze, to dzięki za miłe przywitanie. Od razu czerwone dywany. Co to jest? Jakiś zakazany las? Tak, to jest wejście do zakazanego lasu. Dobrze, ale to musimy na chwilę odłożyć, bo znalazłem ciekawą rzecz. Czy ciekawą na mapie to widzę. Jest wioska jak każda inna pewnie. Każda ma coś ciekawego. Trzeba znaleźć. Ale, ale, ale tam jest fajny most. W ogóle tu jest fajne wejście, widzę. Opuszczamy Buckland. O, patrzcie. To wam chciałem pokazać. Na mapie wyglądało, że jakby to było dalej. Jest bliżej. No i co z tego? Rybek nie ma. Wydaje mi się, że wszystkie moby są wyłączone. Jakby były moby, tylko przyjazne. I tak, żeby się nie respiły, a z tego, co tam sobie ci twórcy rozkminili, to myślę, że byłoby ciekawie. Tam co jest? Taka zwykła ścieżka, dobrze. Ale my idziemy zakazanym lasem. Jak już mówiłem, wydaje mi się, taka droga była Frodo i Sama, także też musimy tak iść. Nie możemy być gorsi. Tutaj cyk na dach. Niestety popełniłem mały błąd, mówiąc wam o zakazanym lesie, bo okazało się, że to jest stary las, po którym hobbity często podróżują. Także nie ma się czego obawiać. Chodzimy tutaj i szukamy drogi do Bree. Troszkę tu pochodziłem i powiem wam, że wygląda to ciekawie. Jakby nie ma żadnych budowli ani nic, przynajmniej do takich nie doszedłem. No ale jest gęsty las drzew, które mi się strasznie podobają, więc czego chcieć więcej. Taki parkour będzie, widzę, żeby tam w ogóle przejść. Mniej więcej muszę kierować w tamtą stronę lasu, czyli tak jakby w prawo. Ale ciężko się tu przechodzi. Mam podgląd na żywo na mapce.
Także mniej więcej wiem, gdzie iść. O, takie ciemne miejsca to fajne by były, jakby tu pająki były czy coś. Choćby przyjazne po prostu, żeby były, nie muszą nas atakować. Ale na pewno dodałyby klimaciku, jeszcze z jakąś fajną szatą graficzną. Tu muszę się... Tak, tutaj jakoś mniej więcej się muszę kierować. Tak jak Frodo i Sam. Wydaje mi się, że dokładnie tędy szli, ale mogę się mylić. Którą drogę wybieramy? Jasną czy ciemną? Wybieramy jasną. Ale fajnie są te bloki drewna zrobione i imitują korzenie takie takich starych drzew, które wyrastają gdzieś po, ponad ziemię. Dodaje takiego klimaciku. My cóż, wyprawa po bezkresnym lesie. Tutaj za chwilę powinna być jakaś rzeka. Tam może coś się będzie działo. Chociaż na mapie widać, jak to była, byłaby ścieżka, ale do rzeki też doszedłem. Także już widziałem, widziałem co nieco. Zaraz wy zobaczycie. O, tam już jakiś zalążek rzeczki. Dokładnie. Co tam jest? O. Wodospad. O, to są jakieś guziczki. Pyk. A, nic nie robią. Niestety napotkałem jakiś problem z tym lasem. Nie wiem czemu. Coś tu się dzieje i musiałem ograniczyć zasięg renderu. Więc tam na pewno coś jest, ale tego nie widzimy niestety. Ale przynajmniej mi się nie ścina. Gdzieś był dramat normalnie. Ale ładnie to wygląda. Nad tą rzeczką. Tak jak mówię, rybki na pewno by dużo zmieniły. Dałyby takiego klimaciku fajnego. Jak przybliżę, to coś, coś się zmieni? No nie. No tutaj jest bardziej ponuro niż wcześniej było w tamtym, tamtej części lasu. Niestety taką drogę musiałem obrać. Mniej więcej. Tak sobie pędził Bil, y, Bilbo. Frodo z Samem. Ale myślę, że wybierali raczej te jaśniejsze ścieżki, jak tutaj. Ale z ciekawości idę zobaczyć do Toma Bombadila. Co tu będzie takiego? Bo jest oznaczone na mapie. Nie wiem, czy będzie ten jego domek. O tu. A, dotarłem na to jeziorko. I w tym chyba kierunku się muszę. Tym?
Tak, w tą stronę muszę zmierzać, żeby dojść do... O kurde, tu już coś tam... Nie, myślałem, że coś się pojawia, ale... Oj, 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 do wody wpadłem. Mam nadzieję, że nie ma tu piranii. Będzie tu Tom, czy nie będzie Toma? Jakie idealne przejście. O, tamten skrawek wyglądał jak takie drzewo. A nie takie zielone jak wszędzie i też w tamtym miejscu. Przejdziemy? Przejdziemy. I co tu jest? Gdzie tu jest nasz Tom Bombadil? Tu co to? Taka łódka zrobiona. Ajajaj, myślałem, że mogę na to wskoczyć. Jakaś latarnia. Czyli, aha, domek Toma Bombadila. On miał jakąś dziewczynę chyba, nie? Czy żonę? Nie wiem, nie pamiętam, jak to było dokładnie. Ale domek ładny. Kominek, tutaj jedzonko sobie jedzą. Tu jest fajna kuchnia. O, drugie piętro, ale tutaj coś jeszcze jest. Tutaj taka spiżarka. Okej. Nie ma łazienki na dole. To idziemy do góry. Fajny pomysł na schody. Spoko. Nie widziałem nigdy. Tutaj nie wiem w sumie za bardzo co jest. Tutaj jest tylko... Możesz sobie luknąć, kto idzie do góry. Jakiś kolejny schowek. Tutaj trochę wygląda jak łazienka. Bez rzeczy z łazienki. I sypialnia. Dobra. Chyba wszystko w... Nie mogę przeskoczyć. O nie. Chyba wszystko w tych pomieszczeniach. Czyli co? Jest... Brak łazienki na dole. No niedobrze. Ale wychodzimy na jego ogródek. Co tu mamy? Domek ładny, z zewnątrz też jest fajny. Tutaj? Tutaj się nie dało wejść. Co tu jest? Halo, proszę mi pokazać. No tu nie był jego domek. Może jest jakieś ukryte przejście. Trzeba to sprawdzić. Idziemy jeszcze raz.
Czyżby to było to? O nie. O kurde, jakiś schowek. No tego to bym nie zauważył, gdyby nie to, że byłem na zewnątrz. No i tu mają jakieś pokoje gościnne. A widzicie, czasami warto obejść domek dookoła. Coś już więcej wiemy na ten temat. Idziemy jeszcze zobaczyć tutaj. Co to za budowla? A, stajnia. Okej, tutaj mają wodę. Tanko. O, i są te wzgórza. Okej. I tu jest jakiś monument. Troszkę zboczyliśmy z drogi. Ja się zaraz wrócę, ale byłem ciekawy po prostu, co tu jest. Przejściem z domu Toma Bombadila na właściwą ścieżkę. Nie chciałem was zanudzać, także jesteśmy tutaj i lecimy dalej. Tutaj od razu na pierwszy rzut oka widać jakąś, nie wiem co to, jak to może nazwać, jakieś zawalone wieże, jakieś pozostałości zamku. Także idziemy zobaczyć, co tu jest ciekawego. Dawaj, dawaj, po ścieżce idziemy, bo nie trzeba skakać. Oj, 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 coraz gorzej mi to idzie. No tu nawet nie doskoczę. I cyk, jesteśmy. Ta wieża chyba się ostała najlepiej. Chociaż to był mur, jakaś warownia może, czy coś. Tutaj widać mur jak nic, po którym możemy też... Możemy przejść, ale ja nie umiem tam doskoczyć. O. A możemy wejść do środka? Możemy. Widać, że się zapadło tutaj sporo rzeczy. Jakiś meszek. Są schody do góry może? Ech, nie ma. Ale nie po to możemy latać, żeby tego nie sprawdzić. No cyk. Postarali się tutaj ładnie. Idziemy na najwyższy poziom. Dobrze, idziemy z powrotem na dół. Jeszcze jakaś wieżyczka była. Co tu będzie? Cyk. A wyjdziemy stąd? Nie, jeszcze gorzej. Dobra, wyjdę tędy. To jakieś drzewko już nawet wyrosło. Co to jest?
Nie wiem, jakaś dziwna tekstura. Drzewko sobie wyrosło, wyrosło w środku muru, przebiło się. Idziemy do drugiej części wieży. Tej mniej zniszczonej, chociaż widziałem, tu fajne są efekty. Właśnie, jakby to się wszystko waliło i tam te kamienie spadały. Fajnie to wygląda, fajny pomysł. Tutaj myślę, że też za dużo jakieś schody kiedyś tu były, ale niewiele z nich zostało. Taki parkour. Ale w parkoura ja nie umiem. Także jedynie co, to możemy to zwiedzić lecąc. Że każde piętro będzie bardzo podobne. Że nawet nie wiem, jakieś piętro tu było, no. Chociaż góra wyglądała tam lepiej niż tutaj. Ale widoczki też fajne. I po raz kolejny mapa mnie oszukała, bo na, tak jakby na tej mapie online jest to wszystko, wszystko szare, czarne. Myślałem, że to będą jakieś bagna, a to takie wielkie łąki. Oczko. Idziemy na dół. Szybkie zejście. A, to było... Tutaj był mur. Nie wiem, co w środku było, bo nie ma żadnych budynków w sumie. To było wyjście stąd. Nie wiem, czemu to miało służyć. Ale okej, tu nawet wyrwana brama jakaś stara. Ale zmierzamy na te wielkie łąki. Tu jakieś drzewa ogołocone. A ta jest jeszcze bardziej zniszczona niż poprzednie. Ale tam coś jest, jakaś kopalnia? Nie wiem, idziemy. Tutaj nie sprawdzamy, bo tutaj chyba nawet nie da się wejść. Aż tak to się wszystko zawaliło. Chociaż coś tam się da. Nawet jakieś skrzynki są pozostałości jakiegoś, nie wiem, braku. A nie jest tak źle. Tutaj też możemy iść jeszcze. Ale to chyba na tym koniec. Już wyżej nie wejdziemy. A może jednak? A widzicie, bym się poddał, tu nie przyszedł. Jesteśmy na samej górze. Skąd już prosta droga do tej wioski. Ale wyglądało, jakby tam było zejście na dół. Tak jakby do kopalni jakiejś, czy coś takiego? Nie ma co gdybać, idziemy sprawdzić.
O kurde. Tutaj czachy na wejście. No, tutaj może być groźnie. Co to są od razu? Nie wiem, jakiś nasyp z kamienia. Aha, nie nasyp z kamienia. Taki namiocik. Jest wieża obserwacyjna. O, tam też coś jest. Co to tam ciekawego jest? Dobrze, idziemy. O, tu jest największy namiot. Tu na pewno jakiś dowódca siedział. A mnie najbardziej ciekawi tutaj. Hm. Czyli tylko mi się wydawało, że to takie zejście. Tu mają wodę po prostu pitną. Mieli ognicho. Tu jakieś skrzyny. Nie wiem, może kogoś więzili tam. Ciężko stwierdzić. A my idziemy dalej. Zmierzamy ku jakiejś twierdzy. Tak mi się wydaje. Tak widać to według mapy. Ale jak już dobrze wiecie, nie umiem czytać map. Cały czas mnie oszukują. Także może być to całkiem co innego. Jeśli to jest to, to powiedzmy, że wygląda na pozostałości jakiejś twierdzy, a nie tak jak według mapy, na pełnoprawną twierdzę. Nawet, chociaż czekajcie, jakiś tam zarys jej jest, więc mapa troszkę może oszukiwać w ten sposób.
Hej, widziałeś może inne filmy ze Śródziemia?
Tym bardziej, że nie da się jej bardziej przybliżyć. No ale to musiała być największa twierdza w okolicy. Możemy zobaczyć z góry, jak to wygląda. No, powiem wam, że na mapie to wyglądało jak twierdza i tutaj z tej perspektywy jako tako kontury, obramowanie tego wszystkiego by się zgadzało. Więc nie ma co narzekać. Możemy zobaczyć tą wieżę, bo tu jest coś ciekawego. Co to jest? Ogień. Kurde, wyglądał jak jakiś potwór. Dobrze, tu mają ogień. A tutaj jest akurat woda, ale myślę, że tutaj jeńców więzili.
No fajnie to wygląda, fajnie w ogóle. Ja bym twierdzy nie zrobił, a co dopiero ruiny. Wiadomo, że to jest o wiele ciężej zrobić. Trzeba mieć pomysł, no. Chłopaki tutaj się wykazują, widzę. Tutaj też taki fajny w skale, troszkę ukryty namiocik. A tu w ogóle taki... Nie widzę struktury łączenia tych bloków. Fajnie to wygląda. Tu była jakaś sala tronowa. Jakieś główne pomieszczenie. Może był ten fotel. Jak nazwać fotel? Tron. Fotel gamingowy tam był. Króla. Dobrze, zmierzamy dalej. Zbliżamy się do Bree, co jest naszym celem tej podróży. Znaczy takim przystankiem małym. Musimy iść do rozbrykanego ku-, kucyka. Musimy odwiedzić to miejsce. Przespać się nie prześpimy, bo tutaj cały czas jest dzień, jak zauważyliście. Jakaś farma po drodze nas tutaj przywita. Może czymś ciekawym. I odwiedzamy domek dwupiętrowy. Ciekawe, czy im bliżej Bree, tym będzie, będą ciekawsze budynki. Mały tu jest strasznie. O kurde, niby dwupiętrowy, a bardzo, bardzo malutki. Tu jakiś, nie wiem, pokój do... Ja miał home office, nie wiadomo, tam laptopa sobie położy, spokój od żony. A tutaj, nie wiem, żona ma spiżarkę. Jak wstanie w nocy, żeby móc sobie podjeść. Wiadomka. <laughs> Dobra, idziemy dalej w tą stronę. Tam musimy iść. Ludziska, myślę, że na ten moment mamy dość wrażeń ze Śródziemia. Jeśli spodobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę, a żeby być na bieżąco, zasubskrybuj mój kanał. Jeśli chciałbyś, abyśmy zobaczyli jakąkolwiek inną lokalizację, daj znać w komentarzu. Dzięki i do zobaczenia na szlaku.